Gotuj z historią. Zaprasza Joanna Januszkiewicz.
Cześć, przed Wami Joanna Januszkiewicz. Dzisiaj znowu wracamy na Hetmański Dwór, do samego Białegostoku, bo powiem Wam szczerze, że ta rezydencja Jana Klemensa Branickiego zasługuje na szczególną uwagę, bo to ona właśnie była jego ulubioną, za czasów Branickiego nazywana Podlaskim Wersalem, tak naprawdę budziła podziw w całej Europie. To tu podejmowano najznamienitszych gości oraz koronowane głowy. I nie bez znaczenia pozostaje fakt, że gospodarz tego miejsca niewątpliwie marzył o koronie. Zapewne dlatego organizacja jego dworu niewiele odbiegała od tego królewskiego. Organizacja życia codziennego w pałacu, w ogóle obsługa hetmana, jego małżonki, wymagała całej armii ludzi. Dworzan, służby, urzędników, artystów, rzemieślników, nawet żołnierze, którzy na dworze byli z racji pełnionego przez Branickiego urzędu, niejednokrotnie podejmowali działania nie do końca związane z ich pro- profesją. Zdarzało się, że musieli zastawiać pańskie stoły, czy na przykład pilnować rzemieślników, którzy tak trochę byśmy dzisiaj powiedzieli się lenili w swojej pracy, więc trzeba było ich nieco um, zmotywować w pewien sposób, żeby działali szybciej. No, wiadomo, że ilość zatrudnionych osób na dworze nie zawsze była taka sama, bo ona zmieniała się w zależności od potrzeb. Zależało to od wydarzeń, które tam były organizowane, gości, jacy byli przyjmowani, czy chociażby nawet od pór roku. Ale liczebność tych osób należy liczyć nie w dziesiątkach, a w setkach. I ten pałac hetmana jest bardzo wdzięcznym tematem, jeżeli chodzi o taką sferę kulinarną, ponieważ wszyscy mieszkańcy dworu i osoby tam zatrudnione musiały zostać wyżywione. Więc temat dotyczący jedzenia jest naprawdę obszerny i bogaty. I tutaj taką niezwykle istotną kwestią było rozplanowanie i zarządzanie zapasami jedzenia i też organizacją działania kuchni. No, łatwo jest nam sobie wyobrazić, gdy się cofniemy te trzysta lat wstecz, że wtedy troszkę inaczej wyglądały i warunki przechowywania żywności, jej transportowania, robienia zakupów. W ogóle te jedzenie, zaopatrywanie się w jedzenie wyglądało zupełnie inaczej niż dzisiaj. Więc trzeba było nie lada umysłu, żeby to ogarnąć i żeby nikt nie czuł się głodny, każdy był zadowolony, a dodatkowo gość, który pojawiał się na dworze, wychodził z tego dworu wręcz zachwycony, I, no i taki pełen podziwu, więc tutaj zarówno i Jan Klemens Branicki, jak i jego armia zatrudnionych ludzi miała nie lada orzech do zgryzienia i ten orzech udało im się rozgryźć. A jak to się działo? Kto dowodził dworem? Kto zarządzał? O tym opowiem Wam podczas kolejnego spotkania. Do usłyszenia.
Gotuj z historią. Zaprasza Joanna Januszkiewicz.